Hej, dietetyczko, znasz to? Twój pacjent na każdy twój argument zna co najmniej trzy kontrargumenty. Cokolwiek byś nie powiedziała, on wie lepiej. Czasami zastanawiasz się, po co on właściwie przyszedł na tą konsultację i powiedzmy sobie szczerze, ręce ci opadają. Znasz to? Chociaż raz przytrafiło ci się to w twojej karierze? Słuchaj do końca, bo mam dla ciebie coś wyjątkowego. Nazywam się Nina Wojtyra i od dwa tysiące piątego roku prowadzę swoją poradnię dietetyczną. Jestem dietetyczką, jestem psychodietetyczką, jestem praktyczką dialogu motywującego, edukatorką żywieniową, zajmuję się terapią karmienia dzieci, ale to, co najważniejsze dla Ciebie na ten moment, to właśnie to, że od dwa tysiące piątego roku prowadzę swoją poradnię i pracuję z klientami w gabinecie. I te prawie dwadzieścia lat doświadczenia gabinetowego przełożyłam na narzędzia, które pomogą w Twojej pracy. Pomogę Ci skuteczniej pracować z Twoimi klientami. Jak? Zrobię to tak, jak jeszcze nikt tego nie zrobił. Zapytałam moich respondentów, zapytałam subskrybentów mojego newslettera i zapytałam moich obserwatorów na Instagramie i na Facebooku o to, jakie najczęstsze problemy zdarzają się w ich gabinetach w czasie pracy z klientami. I co usłyszałam? Usłyszałam, że klienci Cię oszukują. Usłyszałam, że nie realizują zaleceń. Usłyszałam, że ciężko Ci jest wydobyć cel pracy z klientem. Usłyszałam, że klienci szybko się demotywują i szybko poddają, kiedy nie widzą natychmiastowych efektów, których tak naprawdę oczekują. I tak, na podstawie tych Waszych problemów i tego, z czym na co dzień spotykacie się w gabinetach, powstał narzędziownik. Chcesz wiedzieć więcej, czym jest narzędziownik, o czym będziemy mówić? Zostań ze mną do samego końca. Będę miała dla Ciebie ciekawe zaproszenie. Pacjent zawsze wie wszystko lepiej od Ciebie? Okej, a powiedz mi, dlaczego właśnie z tego robi się historia o Tobie? Przecież to pacjent płaci za czas spędzany w Twoim gabinecie, no i powiedzmy sobie szczerze, ten czas powinien być przeznaczony na wysłuchanie jego historii i na odpowiedź na jego problemy. Dlaczego zatem to, że pacjent wie lepiej od Ciebie, staje się problemem i historią o Tobie samej? To jest pierwsza rzecz, którą musisz sobie uświadomić. Ten czas, który spędzasz w gabinecie z klientem, to jest jego czas. To jest czas na jego historię i to, co pacjent mówi o sobie, to, co pacjent wie i to, co pacjent dyskutuje z tobą, to nie jest o tobie. To jest cały czas o twoim kliencie. Pamiętaj, że to, że klient próbuje ci pokazać, że wie coś na temat tego, z czym się boryka, czy że ma jakąś wiedzę merytoryczną, czy że być może właśnie chce ci pokazać, że wie dużo, może wynikać z wielu różnych czynników, bo może on po prostu ci nie ufa. Nie ufa ci na tyle, żeby wierzyć, że twoja wiedza pomoże mu rozwiązać problem. Może przed przyjściem tutaj sprawdził wszystko, co go dotyczy, żeby mieć pewność, że to, co ty mówisz, ma sens. Może on rzeczywiście wie lepiej od ciebie, dlatego że choruje już wiele lat i po prostu ma wiedzę ekspercką, która dotyczy jego konkretnego przypadku. Sam jest od siebie ekspertem. To brzmi sensownie, prawda?
Tyle, że ma nie tyle kłopot z wiedzą merytoryczną, ile z wdrożeniem jej w życie. I to właśnie dlatego jest u Ciebie w gabinecie. A może po prostu się boi? Może po prostu się wstydzi? Może chce po prostu lepiej wypaść przed Tobą? Może chce pokazać, że nie jest taki zielony i że wie, o czym do niego mówisz. Przedstawiłam Ci właśnie trzy przyczyny, dla których możesz odnieść wrażenie, że Twój pacjent chce Ci pokazać, że wie wszystko lepiej od Ciebie. Pamiętaj, że cały czas to, co pacjent mówi, jest historią o nim. Tych przyczyn, które tutaj wymieniłam, może być oczywiście znacznie, znacznie więcej. Powiesz, dobra Nina, ale co ja mam z tym właściwie zrobić? Pacjent się zachowuje tak i tak z jakichś określonych przyczyn, ale no dobra, rozumiem, ale jak ja mam sobie poradzić z tym w gabinecie? Dlatego przedstawię Ci takie trzy proste rzeczy, proste jak proste, ale przedstawię Ci trzy rzeczy, o których musisz pamiętać, żeby móc wybrnąć z głową z takiej sytuacji. Po pierwsze i najważniejsze, zawsze pracuj nad sobą. Pamiętaj, żeby nie odbierać osobiście tego, co pacjent mówi do ciebie. Nawet jeżeli wydaje ci się, że dyskutuje z tobą na argumenty i że próbuje zdyskredytować twoją wiedzę. Zauważ to, ale nie dyskutuj z tym. Pamiętaj, że to nie jest o tobie, to jest o pacjencie. Pamiętaj o tych trzech rzeczach, które powiedziałam, które mogą stać za takim zachowaniem i zrozum je, zauważ je. Ale pamiętaj, to nie jest o tobie. Jak to zrobić, żeby się nie przestraszyć, żeby nie poczuć się atakowanym przez klienta, żeby nie poczuć, że tracę grunt pod nogami i ja już właściwie nie wiem, co mam zrobić na tej konsultacji? No potrzebujesz do tego określonych narzędzi. Potrzebujesz określonych narzędzi, które pozwolą ci zauważyć to, co dzieje się z pacjentem, odpowiednio na to zwrócić uwagę i zareagować i zbudować sobie z tego zasób. Te narzędzia pozwolą ci mieć pewność siebie w takiej sytuacji, dlatego że kiedy wiesz, co masz robić i wtedy, kiedy wiesz, jak zareagować, wtedy jest dużo łatwiej zareagować poprawnie. Nie tracisz tego do gruntu pod nogami, nie czujesz, że nie masz gdzie się podziać w tej konsultacji, tylko cały czas jesteś panem sytuacji, cały czas trzymasz ten ster w ręku. Po drugie, mam dla ciebie ćwiczenie do wykonania. Ćwicz aktywne słuchanie. Aktywne słuchanie to znaczy takie słuchanie, w którym staramy się zrozumieć, co tak naprawdę nasz rozmówca miał na myśli, kiedy to mówił. Nie pracuj tylko w gabinecie, pracuj ze swoimi bliskimi, pracuj ze swoją rodziną, ze swoimi znajomymi. Zastanawiaj się, czy to, co oni do ciebie mówią, to jest dokładnie to, co ty rozumiesz. Sprawdzaj, czy jesteście na tym samym poziomie, na tej samej kartce, jeżeli chodzi o przekaz. W ten sposób nauczysz się aktywnie słuchać i dzięki temu będziesz mogła lepiej zrozumieć, co rozmówca ma na myśli. Pamiętaj, że praktykę gabinetową ćwiczy się nie tylko za zamkniętymi drzwiami gabinetu, tylko ćwiczy się ją w codziennych sytuacjach. Dlatego jeżeli na przykład ktoś mówi ci coś, co być może wywołuje w tobie jakieś mm, trudniejszą reakcję, jakąś, jakieś trudniejsze emocje, pytaj, zawsze pytaj, czy dobrze cię rozumiem, że... I sprawdzaj, czy to, co usłyszałaś, jest tym, co twój rozmówca chciał powiedzieć.
Kiedy poczujesz się z tym pewniej, zacznij wykorzystywać to w swoim gabinecie. Zobaczysz ogromną zmianę. Po trzecie, zdradzę Ci dobrą praktykę praktycznie każdego wykładowcy i każdego trenera. Wykorzystaj to, że Twój pacjent ma wiedzę, która jest większa od Ciebie i zauważ ten fakt. Powiedz, widzę, że jest Pan, Pani prawdziwym ekspertem w tym temacie. W takim razie, w czym ja mogę pomóc? I słuchaj dalej. Doceniaj wiedzę klienta i wykorzystaj ją jako zasób w Twojej dalszej rozmowie z nim. Te trzy proste rozwiązania pozwolą Ci rozładowywać napięcie w tego typu sytuacjach. Pamiętaj, że najważniejsza jest Twoja reakcja na to, co mówi pacjent. Jeżeli zrobisz z tego historię o sobie, o tym, że źle się czujesz, że być może podważane są Twoje kompetencje, że być może nie czujesz się pewnie w tym, co robisz, konsultacja nie pójdzie w dobrą stronę. Pamiętaj, to cały czas jest historia Twojego pacjenta. W tym filmiku pokazałam Ci trzy proste metody na to, żeby poradzić sobie z tym, że pacjent wie lepiej od Ciebie w gabinecie. Jeżeli chcesz więcej, to zapraszam Cię serdecznie na bezpłatne szkolenie, które odbędzie się dwudziestego kwietnia o godzinie dziewiętnastej, w czasie którego opowiem o sumie wszystkich strachów dietetyka. Opowiem o pięciu mrożących krew w żyłach sytuacjach w gabinecie dietetyka i podpowiem, jak sobie z nimi radzić. A żeby tego było mało, na tym webinarze właśnie premierę będzie miał narzędziownik. To zestaw narzędzi, które pomogą Ci skutecznie, od razu, natychmiast poprawić jakość swojej relacji gabinetowej, poprawić jakość pracy z pacjentem i odnosić lepsze rezultaty w pracy terapeutycznej. Koniecznie zapisz się. Link znajdziesz gdzieś tutaj dookoła filmu, w zależności gdzie oglądasz, albo pod, albo nad filmem. Jeżeli na YouTubie, to pewnie pod, jeżeli na Instagramie, to pewnie w bio. I zapraszam Cię serdecznie do udziału w szkoleniu dwudziestego kwietnia. Widzimy się o dziewiętnastej. A ja w następnym wideo opowiem Ci o kolejnej bardzo trudnej sytuacji. Rozmawiamy sobie o tym, co robić wtedy, kiedy pacjent nie robi tego, czego od niego oczekujesz, nie robi tego, co mu każesz. Zapraszam do oglądania. Do zobaczenia, cześć.